Mur mnie otacza, beton przytłacza ścian, prostokąty, tak zimne kąty. Drzwi chcę odnaleźć i wyjście znaleźć, drzwi mi otwórzcie i przestrzeń stwórzcie. Błądzę dookoła, zataczam koła, chcę się wydostać, do wyjścia dostać, w ścianę więc skrobię i hałas robię. Chłód otoczenia, mur silnie zmienia. Ścianę chcę przebić, pustkę wytrzebić, chcę czuć swobodę, więc w beton wodę uderzam jak baran z głowy, robiąc taran, lecz choć się troję, to w miejscu stoję. Ściana też stoi, nic się nie boi, wciąż nie dowierzam, dalej uderzam mur, ciągle płaski, nie daje łaski. Mur nieskończony, jestem stracony. Nagle blask, powrót łask, drzwi rejestruję, ku drzwiom kołuje światło, tak lśniące, błyszczy nęcące. Nadzieja nowa i radość zdrowa, to przeznaczenie, modlitw spełnienie. Zostawić mrok na wolność skok.